W każdym razie jesteśmy tu i teraz i się bardzo z tego cieszymy. I to wszystko jest naprawdę... No,
Nic nie jest, przysięgamy, nie ma nic, żadnej ściemy.
nie ma po prostu ani jednej rzeczy.
Najmniejszej. I tak naprawdę ilość, ilość tych klientów, która tutaj się przekłada, a naprawdę jest ich mnóstwo, przekłada się prawdopodobnie tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy wiarygodni.
Ja się tak zastanawiam, słuchaj, ile my tu czasu spędzamy?
Bo nikt nam nie powie, słuchaj, ty ściemniasz, że byłeś gruby, albo przecież my też mamy ochotę zjeść na przykład pizzę.
Albo ktoś zobaczy cię w McDonaldzie, albo wiesz, po cichu, bo nie wiem, bo idę zeżreć, wiesz.
My też mamy ochotę czasami gdzieś tam sobie coś niezdrowego spróbować.
Mamy ochotę napić się prosecco, to mówimy, słuchajcie, wczoraj żeśmy pili prosecco. I wtedy, mm, no ale i co dalej? No więc na takiej zasadzie, no na przykład, tak?
Ale byliśmy rano na treningu i żeśmy to wypalili. Nie ma czegoś takiego, że wiesz, że leżymy, że leżymy, wiesz, do rana gdzieś tam, wiesz, na imprezie, no.
A nigdy żeśmy, nie wiem, nie zachlali do trzeciej nad ranem i po prostu, wiesz. Albo raz poszliśmy, raz poszliśmy na Sylwestra, to na taką salę, to żeśmy o dwunastej, nie to było, a Sylwestra czy Andrzejki?
Nie, zapytali się, co my tu robimy w ogóle.
Tak, to raz, ale jak już, jak już tam już byliśmy, to my tylko patrzyliśmy na, czy ktoś już poszedł, czy możemy już iść. dwunasta trzydzieści nas nie było, no bo słuchaj, to w ogóle my tylko ty, Boże, żeby już się położyć spać. No bo wiesz, kluski śląskie na talerzu o drugiej w nocy to mnie nie rajcują, więc
Także, no, myślę, że wiarygodność tutaj się obrania z każdej strony i moglibyśmy opowiadać o tym tak naprawdę, e, wiesz, mnóstwo.
śmiali się z nas wtedy.
No, tak jak wspominałem, byłem grubasem, który też mnie, wiesz, wytykali i tam jeszcze gorsze epitety na mnie padały, ale ja zauważam, już tego też nie chciałem pominąć, jak na przykład przychodzi matka z dzieckiem i mówi, że dziecko, dziecku zdejmują spodnie, bo ma duże piersi. To są takie sytuacje teraz. I wiesz, jak, jak mnie, jak mnie, wiesz, jak ze mnie się śmiali, mówiąc, że, że mógłbyś pracować jako darmowa boja, bo ma taką, taką dużą, taki duży brzuch, to dokładnie mi się przypomina sytuacja, kiedy y, taka matka stoi i wręcz, wiesz, ma łzy w oczach, co ona ma zrobić.
No nie, no są straszne.
I takie dziecko trzeba właśnie tak ukierunkować psychicznie, tak go, y, tak jakby uświadomić takiemu dziecku, że my nie jesteśmy jakby trenerami, którzy, do którego on przychodzi i mówi, panie trenerze, tylko on musi się czuć tak swobodnie, żeby on się nam otworzył. Jak on się nam otworzy, jak on nam zacznie wierzyć, jak on będzie, jak my będziemy wiarygodni, a jesteśmy, to on będzie robił dokładnie to, co my chcemy.
Otworzył, tak, przede wszystkim tak.
I on faktycznie schudnie. I efekt jeden przyszedł, efekt drugi przyszedł, efekt dziesiąty przyszedł i tak naprawdę jeden, jeden nakręca drugiego. Stąd też właśnie przyjeżdżają klienci, czy to właśnie z Andrespola, czy z... Yy, skąd Tomek przyjeżdża?
No, z Konstantynowa on przyjeżdża z, Ole, z Olechowa, tak.
Olechowa. Wiesz, no on jedzie pół godziny chłopak na trening personalny. I to na dwudziestą pierwszą.
Na dwudziestą pierwszą, a Marta do mnie na ósmą rano, trzy razy w tygodniu, właśnie z Andrzejowa.
To jest w ogóle dla nas, my, my sami sobie zadajemy pytanie, czy my tak byśmy robili?
No.
Bo chyba nie.
Także no, absolutna pasja do sportu. To jest, wiesz, my to jak otworzyliśmy to studio, to na którymś, na którejś ścianie napisaliśmy, bo mieliśmy takie dwie ściany, ta jest już teraz nawet widać, jeszcze można było napisać, z miłości do sportu, bo tak naprawdę tutaj żadne inne motto nie, nie było potrzebne. My nie musieliśmy pisać, y, jesteśmy tacy czy tacy, tylko po prostu każdy tutaj wiedział, że my to zrobiliśmy tylko wyłącznie z miłości do sportu. Nam, nam nic więcej nie potrzeba było do życia i, i, i do szczęścia.
Adam, koniecznie musisz przyjechać do nas na przykład taką sobotę, jakoś myśmy się umówili, kiedy, bo sobota jest taka najfajniejsza w ogóle, jest tak dużo y, osób.
Wiesz, my teraz jesteśmy po, pięć, po pięćdziesięciu ponad godzinach pracy na macie, swoich treningów i przygotowań do świąt.
Po całym tygodniu, wiesz, takiej na macie, wiesz, to jest, to jest,
To możesz sobie wyobrazić, w jakim jesteśmy stanie.
to jest, wiesz, no już na rzęsach, tak, natomiast
My zaraz jedziemy jeszcze oczywiście robić zakupy świąteczne i mamy, i mamy jeszcze, wiesz, i mamy jeszcze szereg innych obowiązków.
jakieś choinki ubierać i sprzątać dom, więc wiesz,
Jutro rano oczywiście mamy swój trening i poniedziałek, wtorek, środa jeszcze trenujemy. Także nasz dzień naprawdę jest...
jest rozciągnięty do maksimum, no.
Nie ma czegoś takiego, że się nie da zrobić. Tylko to jest naprawdę kwestia jakby mobilizacji i zaangażowania wszystkich szczegółów, żeby to wszystko pogodzić.
Wiesz, w so...
My mieliśmy klienta, który był na przykład w, w takim programie Kochanie, ratujmy nasze dziecko. To już w ogóle to jest jakby, jak ja to usłyszałem, nawet nie wiedziałem, co to takiego jest. Ale jak ta mama przyszła tutaj w ogóle, wiesz, pra, prawie że płacząca, co ona ma zrobić, bo dziecko albo nie je nic, albo je tylko załóżmy chleb i zupki chińskie i do sportu w ogóle nawet nie ma mowy, żeby go namówić, to co ona ma zrobić? Ona jest, taka osoba jest w stanie zapłacić wszystkie pieniądze, żeby tylko to dziecko uruchomić.
No tak, żeby to...
Już abstrahując od tego, ile ten trening kosztuje, ale ona po prostu, ona wie, że ona sama tego nie zrobi. A dziecko po prostu w zasadzie z dnia na dzień jest coraz bardziej otyłe albo chore.
Mm.
Dlatego tak jak mówię, no, tą sposobnością, którą żeśmy osiągnęli przez wiele lat, czy to właśnie złamanym kręgosłupem, czy to właśnie otyłością, czy doświadczeniem, które razem z Ewą żeśmy nabierali poprzez właśnie prawidłowość jedzenia, prawidłowość trenowania, prawidłowość gdzieś tam biznesu, bo tutaj też trzeba przyznać, ja też yy, chciałem powiedzieć, że tak naprawdę to Ewa namówiła mnie na studio. Ja się bardziej bałem, pomimo że uprawiam sport ekstremalny, ja się bardziej bałem y, takiego ryzyka otworzenia, otworzenia takiego studia, ponieważ bałem się reakcji klientów, tak jak wcześniej wspomniała Ewa, było to pierwsze studio. My pracowaliśmy wcześniej we Fru Fitness, tamto Fru Fitness już w zasadzie umierało, ponieważ zmieniony, został zmieniony właściciel i w momencie, kiedy został zmieniony, zupełnie jakby miał inny pomysł na swój sukces, aniżeli my mieliśmy.
Mhm.
I ostateczną decyzję tak naprawdę podejmowaliśmy w, zupełnie w, w dużym ciśnieniu, żeby to tak naprawdę to, co osiągnęliśmy jakby doświadczeniem już tam, żeby to nadal gdzieś tam przelewać. No bo ci klienci po prostu by odeszli.
No i,
Na szczęście jesteśmy, idealnie się uzupełniamy. Ty jesteś e, odważny w sporcie, ja jestem odważniejsza w życiu i to jest dobry balans, bo ja sportów ekstremalnych nie do końca, wolę bardziej takie asekuracyjne, a życiowo, wiesz, znowu ja bardziej wolę zaryzykować, a ty gdzieś się wycofać. No i na tym polega sukces.
i nie chcę, nie chcę tego Ewie zabierać, ponieważ jest, jest jej to pomysł yy, i tak naprawdę no, przyniósł nam ogromny sukces. To wiedzą mieszkańcy, niektórzy nie chcą tego widzieć, bo wiadomo, jak, jakim jesteśmy społeczeństwem, natomiast
No my się z tego bardzo cieszymy. Znaczy to jest ogromne, czy nie, to jest kwestia jakby...
my się, my się, my się cieszymy, bo mamy mnóstwo pracy, mamy fajnych klientów, robimy to, co lubimy.
Dokładnie, to jest dla nas sukces. My tak postrzegamy nasz sukces.
I tak naprawdę niezależnie od tego, jaka była pandemia, my nawet jeździliśmy do ludzi do ogrodów, czy połączyliśmy się online. Ludzie chcieli to robić. Niesamowite, ale faktycznie tak robili.
Cieszę się, że cały czas nagrywam.
Wiedziałam.